I dzień dobry w piękną, słoneczną niedzielę. Kto jest na bieżąco, ten wie, że mamy trochę zaległości z wczoraj na dziś do zrobienia. Myślę, że dziś pogadamy sobie trochę o takim minimalizmie w naszej, w mojej przestrzeni wokół. Jakieś dwa lata temu dowiedziałem się o czymś takim, co się nazywa minimalizm. I potem pogłębiałem trochę temat, pogłębiałem i dowiedziałem się, odkryłem w sobie to, jak bardzo ciążą mi pewne różne niepotrzebne rzeczy, które mnie otaczają. Miałem ten zły nawyk takiego zostawiania rzeczy na później, bo się mogą do czegoś przydać, takiego zbierania mm, totalnie niepotrzebnych rzeczy z nadzieją, że się właśnie przydadzą. Różne przedmioty jakiegoś użytku codziennego, nie tylko, ale też na przykład ubrania. No jakiś czas temu zrobiliśmy sporą rewolucję, pozbywając się jakichś chyba czterech worków ubrań. Potem y, zrobiliśmy listę rzeczy, przedmiotów, które mamy, ale nie, nie służą nam do niczego, nie pełnią funkcji użytkowej, albo są już po prostu niepotrzebne. No i tak od jakichś dwóch lat wystawiamy właśnie na Allegro różne przedmioty, które, których nie potrzebujemy, a które gdzieś tam zalegają w naszej przestrzeni. Nie jest łatwo się przełamać, żeby sobie nagle wmówić, że nie potrzebujesz tego, co tam leży i jest niepotrzebne, ale leży i może się kiedyś przyda, więc ciężko jest się właśnie przełamać, zmienić sobie myślenie. Ale jak już się zmieni, no to wszystko staje się łatwiejsze i naprawdę nie czuję teraz potrzeby otaczania się przedmiotami nieużytecznymi. Dziś na przykład robiłem zdjęcia na Allegro moich słuchawek, takich dużych, nausznych, których nie używam chyba, nie wiem, półtora, może dwa lata, bo po prostu zaczęły mnie uszy boleć. No ale wisiały w biurze, leżały, no bo takie ładne słuchawki, porządne, konkretne, może się przydają. Tak samo mikrofon. Kupiłem jakiś taki mały mm, mikrofon pojemnościowy i, i, i też sobie tam leżał, leżał, właśnie czekał, bo przecież może kiedyś będę nagrywał, tak? A potem przecież kupiłem inny mikrofon krawatowy i tak dalej, a tamten czekał nie wiadomo na co. Czasem dostajemy jakieś prezenty, które no nie do końca mogą się, mogą być trafione, na przykład dla nas. No i na przykład nie mam skrupułów, żeby wziąć taki prezent, zrobić zdjęcie i wystawić na Allegro i sprzedać. Totalnie nie mam skrupułów. Skoro jest mi to totalnie niepotrzebne, będzie mi to zalegać tylko, no to nie mam jakiegoś sentymentu, że to dostaliśmy na prezent. I tak na przykład dzisiaj koszulę robiłem, byłem modelem, modelem do, do koszuli, którą właśnie też dostałem na święta. Totalnie nie w moim kolorze. No i sprzedajemy ją.
Bez sentymentu. A z drugiej strony ciekawe jest właśnie to, jakie dziwne rzeczy ludzie są w stanie kupić na tym Allegro, bo my wystawialiśmy po prostu wszystko bez skrupułów. Stara prostownica do włosów kupiona dziesięć lat temu za jakieś piętnaście złotych w sklepie z używanymi przedmiotami elektronicznymi. Służyła jakiś czas, no ale <laughs> była stara i mało funkcjonalna. Też została sprzedana jakiś czas temu. Nie wiem, może za dziesięć złotych, może za piętnaście. Ktoś po prostu potrzebował tego. My już nie potrzebowaliśmy jej, ale ktoś potrzebował właśnie takiej prostownicy. Niektórzy dają takie beznadziejne kubki imienne na prezenty. To co my robimy z takim kubkiem? Wystawiamy na Allegro. A co ciekawe? Ktoś kupi taki kubek. Czytałem o takim fajnym e, ćwiczeniu właśnie e, dla początkujących minimalistów, aby wziąć e, kartony, przygotować i wszystkie, totalnie wszystkie przedmioty, jakie mamy w domu, spakować do tych kartonów i pozamykać. I no i dobra, no i kończy się dzień, idziemy spać, wstajemy i potem w związku z koniecznością użycia, na przykład idziemy spać, potrzebujemy szczoteczki do zębów, więc wyjmujemy z kartonu szczoteczkę do zębów i ją sobie stawiamy na, no, gdzie tam się stawia szczoteczkę? W łazience gdzieś. Idziemy gotować sobie herbatę, robić na przykład, to wyjmujemy czajnik. Idziemy robić obiad, wyjmujemy jakiś garnek i na przykład łyżkę, czy co tam potrzeba. No i w praktyce będzie tak, że w ciągu tych kilku dni, powiedzmy, wyciągniemy te przedmioty, których naprawdę potrzebujemy, a reszta zostanie w kartonach i, i, i ich nie potrzebujemy tak naprawdę. No, a ja dzisiaj tak o minimalizmie właśnie mnie wzięło, gdyż, gdyż, gdyż robiłem te zdjęcia na Allegro. Będziemy wystawiać aukcję, stąd pomyślałem, że to może być właśnie ciekawy temat, żeby chociaż trochę o tym wspomnieć, że można mieć no, taką, takie spojrzenie na ten świat, na ten problem. No, jesteśmy w miejscu, z którego ostatnio nas wyrzucili, ale aż tak się nie obraziliśmy i wróciliśmy tu. Mieliśmy omawiać procedury tutaj do, do, do publikacji artykułu, tylko że Maczek odmówił posłuszeństwa, twierdzi, że nie ma baterii. No i ustaliliśmy pięknie procedurę tej publikacji artykułu na vlogu. Ona pewnie będzie jeszcze szlifowana przez kolejne tygodnie, ale na chwilę obecną jest wszystko, wydaje mi się, że jasne. Zamysł jest taki, abym ja mógł się skupić tylko i wyłącznie na tworzeniu treści, tylko napisać artykuł, a resztę oddelegować właśnie do, do zrobienia, do opublikowania, do udostępnienia i tak dalej. Ale myślę, że to jest spokojnie temat na przynajmniej jednego vloga gdzieś tam kiedyś w przyszłości. Tymczasem myślę, że kończymy na dzisiaj. Powiedziałem, co wiedziałem. Widzimy się jutro.